Ja, här kaffe med havremjölk.
Jedna z mlekiem sojowym i jedna klasyczna dla szefowej.
Vanligt kaffe.
Tack, Max.
Dziękuję, Max. Coś jeszcze?
Nej, nej, du kan gå.
Nie, możesz wyjść.
Mm.
Jo, Lund och Lagerstedt har ju en lång tradition.
Wasze wydawnictwo zawsze wspierało pisarzy i stało za nimi murem.
Vi hade ett utmärkt samarbete med förra.
Z poprzednim kierownikiem literackim współpraca układała się świetnie.
Det vore väldigt tråkigt om den nya ledningen inte vill fortsätta i samma goda anda av samarbete och ömsesidig respekt.
Szkoda by było, gdyby nowy zarząd nie chciał jej kontynuować w oparciu o uczciwość i wzajemny szacunek.
Ja, precis. Om vi gör slag i saken med planerna så skulle vi inte ta betalt av alla författare utan tvärtom så skulle vi kunna satsa ännu mer på de författare som vi vill satsa ännu mer på.
Bez obaw. Nasza nowa strategia uwzględnia pobieranie opłat tylko od mniej poczytnych, niszowych pisarzy. A zysk będziemy inwestować w rozwój wydawnictwa.
Det vore ju att dela upp A-lag och B-lag.
Dzielicie autorów na lepszych i gorszych.
Jag kan garantera dig att
Zapewniam, że nie postrzegamy tego w tych kategoriach.
Det spelar väl ingen roll vilka termer ni använder.
Nieważne, jak to nazywacie.
Det är ju det som blir resultatet, eller hur?
Skutek jest ten sam.